Pijesz wodę zaraz po przebudzeniu. Wydaje się to nieszkodliwe, niemal automatyczne. Ale co jeśli ten gest wykonywany w dobrej wierze codziennie szkodzi twojemu organizmowi? Być może nawet tego nie zauważasz, ale ta pierwsza szklanka wody rano może powodować zawroty głowy, nudności, wzdęcia, zaburzenia ciśnienia krwi, a nawet obciążać nerki. To nie jest przesada. Po prostu organizm budzi się w delikatnym stanie. Trawienie jest powolne, hormony wciąż się dostosowują, a krążenie próbuje nabrać tempa. Nagle pojawia się szklanka zimnego napoju, pośpieszny łyk, mieszanka leków i pusty żołądek. Wszystko to tworzy cichą bombę, która bez echa podkopuje twoją energię. Większość ludzi nawet nie dostrzega tych sygnałów, aż pewnego dnia osłabienie staje się rutyną. Ale dzięki niewielkiej zmianie wszystko może się zmienić. Zrozumiesz, dlaczego to wszystko zmienia. Porozmawiamy o tym przez dziesięciolecia. Słyszeliśmy tę samą radę. Wstałeś, wypij szklankę wody. Było to proste, bezpośrednie i wydawało się uniwersalne. Wielu z nas, zwłaszcza po sześćdziesiątym roku życia, przestrzegało tej zasady jak świętego rytuału. Obudzić się, podejść do kuchni, otworzyć butelkę lub napełnić szklankę wodą z kranu i wypić wszystko w kilka sekund. W końcu zawsze mówiono nam, że nawodnienie organizmu zaraz po przebudzeniu to sposób na rozbudzenie narządów, oczyszczenie organizmu i uzupełnienie płynów utraconych w nocy. I tak woda jest niezbędna do życia, nie zaprzeczamy, ale sposób, moment i nawet temperatura, w jakiej jest spożywana, mają ogromne znaczenie i właśnie w tym cichym szczególe tkwi niebezpieczeństwo. Z upływem lat organizm się zmienia. Trawienie staje się bardziej wrażliwe, rytm serca zwalnia, nerki pracują ostrożniej. Mimo to wielu z nas zachowuje nawyki z młodości. I tu zaczynają się problemy. Lekkie zawroty głowy po wstaniu, uczucie ciężkości w żołądku przed poranną kawą, mdłości po zażyciu porannych leków. Wszystko to przypisuje się wiekowi, ciśnieniu, poziomowi cukru we krwi. Ale co jeśli przyczyna jest znacznie prostsza niż się wydaje? Porozmawiajmy o pani Celi. Ma siedemdziesiąt cztery lata, mieszka sama, jest aktywna. Lubi spacerować po okolicy i pielęgnować ogródek za domem. Zawsze rygorystycznie przestrzegała zasad zdrowego trybu życia. Wstaje o szóstej rano, bierze tabletki, pije dużą szklankę zimnej wody i dopiero potem coś je. Jednak w ostatnich miesiącach czuła się dziwnie. Rano odczuwała lekki ucisk w żołądku, uporczywe zawroty głowy i przejściowe mdłości. Myślała, że to efekt działania leków lub, jak sama mówiła, dolewka wieku. Dopiero podczas przypadkowej wizyty u lekarza wspomniała o swoim zwyczaju szybkiego picia wody zaraz po przebudzeniu.
Lekarz zapytał tylko, czy pani idzie wcześniej do toalety. Odpowiedziała, że nie. Lekarz tylko uśmiechnął się i powiedział, proszę spróbować odwrócić tę kolejność przez tydzień. Uznała to za dziwne, ale postanowiła spróbować. Pierwszego dnia wstała, poszła prosto do łazienki, powoli przeszła się po domu, wzięła głęboki oddech i dopiero wtedy wypiła wodę, tym razem letnią małymi łykami. Drugiego dnia powtórzyła ten proces. Trzeciego dnia obudziła się z mniejszymi mdłościami. Pod koniec tygodnia zawroty głowy ustąpiły. Trawienie również wydawało się przebiegać spokojniej. Nie zmieniła leków ani diety. Zmieniła jedynie kolejność prostego gestu. Tego typu historie są bardziej powszechne niż nam się wydaje. Każda z nich uczy nas tego samego, to nie nawyk sam w sobie jest zły, ale automatyczny i nieświadomy sposób, w jaki go wykonujemy. Picie wody zaraz po przebudzeniu nie jest złe. Złe jest ignorowanie stanu naszego ciała w danym momencie. Ciało nie jest maszyną, która działa w trybie włączonym. Budzi się stopniowo. A to budzenie zasługuje na szacunek. Innym przykładem jest siedemdziesięciodziewięcioletni Jonas Wdowiec, który zaczął odczuwać ucisk w klatce piersiowej zaraz po wypiciu zimnej wody rano. Myślał, że to serce. Pobiegł do kardiologa, zrobił badania, wszystko było w normie. Kiedy opowiedział o swojej rutynie, lekarz zapytał, dlaczego tak zimna woda. Nie umiał odpowiedzieć. Zawsze tak robiłem. Zmienił wodę na o temperaturze pokojowej i zauważył, że dyskomfort zniknął. Te historie pokazują, że problem nie leży w wodzie, ale w momencie jej spożycia, temperaturze, szybkości, połączeniu z lekami lub braku jedzenia. Każdy szczegół ma znaczenie, ponieważ z czasem organizm nie toleruje już tak jak wcześniej nadmiernych obciążeń i szoków. Ciśnienie krwi ulega większym wahaniom nerki, filtrują wolniej żołądek, potrzebuje więcej czasu, aby się przygotować. Dlatego ten film nie jest alarmistycznym ostrzeżeniem, ale zachętą do zachowania ostrożności. Woda to życie, ale może stać się wyzwaniem, jeśli jest źle zarządzana. Każdy człowiek ma swój rytm, swoją wrażliwość. Należy to wziąć pod uwagę. Jesteśmy tutaj, aby przywrócić uwagę na szczegóły, słuchanie ciała, delikatność wobec własnej rutyny. Budzenie ciała z szacunkiem może zmienić nie tylko dzień, ale i życie. Kiedy pijesz wodę zaraz po przebudzeniu, twoje ciało nadal dostosowuje podstawowe funkcje tętno, ciśnienie krwi, trawienie, wydzielanie hormonów.
Wyobraź sobie dyrygenta próbującego nastroić każdy instrument orkiestry przed rozpoczęciem koncertu. I nagle ktoś wbiega na scenę, krzyczy i zaczyna grać na bębnie. Tak mniej więcej reaguje organizm, gdy otrzymuje cały szklankę wody naraz, gdy jeszcze się budzi. Wydaje się przesadą, nie jest. Rozbijmy to na części. Podczas snu nerki nadal pracują, filtrując toksyny. Wątroba również pozostaje w stanie cichej aktywności, dokonując wewnętrznych regulacji. Rano organizm musi zakończyć ten cykl oczyszczania, a pierwsza wizyta w toalecie jest tego fundamentalną częścią. Teraz pomyśl, jeśli pomijasz ten etap i napełniasz żołądek płynem, zanim uwolnisz to, co się w nim zgromadziło, system ulega przeciążeniu. Pęcherz jest nadal pełny jelita. Nie pracują, żołądek jest pusty. A ty wlewasz do niego pół litra wody. Co się dzieje? Uczucie wzdęcia, nudności, dyskomfort w jamie brzusznej. Co więcej, wpływa to również na układ krążenia. Szybkie spożycie wody może tymczasowo rozcieńczyć sód we krwi i spowodować lekkie zawroty głowy lub spadek ciśnienia u osób starszych, które są bardziej wrażliwe. Porozmawiajmy teraz o innym błędzie: temperaturze wody. Zbyt zimna woda rano może być prawdziwym szokiem termicznym. Żołądek, który był rozgrzany po wielu godzinach odpoczynku, otrzymuje zimny zastrzyk. Efekt: naczynia krwionośne kurczą się, trawienie jest opóźnione, istnieje większe ryzyko skurczów i tego słynnego uczucia ciężkości w żołądku. Mięśnie trzewne, które powinny rozpoczynać dzień w powolnym i narastającym tempie, są zmuszone do reakcji obronnej. Może to pogorszyć stan gastryty, refluksu lub zaparć, zwłaszcza u osób starszych, które już borykają się z tymi problemami. A co z szybkością, z jaką pijemy wodę? To kolejny zaniedbywany czynnik. Wiele osób budzi się spragnionych lub po prostu chce osiągnąć cel nawodnienia już wcześnie rano. Chwytają szklankę i wypijają wszystko naraz. Ale organizm nie jest przystosowany do przyjmowania płynów w ten sposób. Najlepiej byłoby naśladować naturę, pić powoli, jak gdyby kropla po kropli. Kiedy woda wpływa powoli, żołądek lepiej ją rozprowadza, nerki przetwarzają ją spokojniej, a mózg nie interpretuje tego jako zaburzenia równowagi. Znasz ten lekki ból głowy, który pojawia się rano bez wyraźnego powodu. Często jest to wynikiem zbyt szybkiego nawodnienia, które tymczasowo zmienia ciśnienie śródczaszkowe i przepływ krwi w mózgu. Kolejna ważna kwestia: interakcja z lekami. Wiele osób starszych przyjmuje leki wcześnie rano. Na serce, tarczycę, kontrolę poziomu glukozy. Większość z tych leków wymaga określonych warunków wchłaniania.
Nadmiar wody lub picie w niewłaściwej kolejności może opóźnić lub zmniejszyć skuteczność tych substancji. Ponadto niektóre leki należy przyjmować na pusty żołądek, a inne wraz z posiłkiem. Przyjmowanie wszystkich leków z zimną wodą lub na czczo może powodować bóle żołądka, osłabienie lub nudności. I znowu objawy te można łatwo pomylić z skutkami ubocznymi wieku, podczas gdy w rzeczywistości są one jedynie konsekwencją nieostrożnej rutyny. Weźmy na przykład Margaret, osiemdziesięciodwuletnią kobietę, która codziennie na czczo popijała swój lek na nadciśnienie ogromną szklanką wody. Czuła mdłości, osłabienie i wierzyła, że to efekt działania leku. Pewnego dnia jej wnuczka studentka dietetyki poprosiła ją, aby spróbowała zażyć lek tylko z pół szklanki ciepłej wody i odczekała dwadzieścia minut przed posiłkiem. Rezultat: brak mdłości, brak osłabienia. Ciśnienie ustabilizowało się. Czasami sekret tkwi w drobnej zmianie. Innym powszechnym szczegółem jest nawyk picia wody przed pójściem do toalety. Wydaje się to niewinne, ale tak nie jest. W nocy organizm wytwarza około pięćset mililitrów moczu. Po przebudzeniu pęcherz jest pełny. Jeśli wypijesz więcej płynów przed jego opróżnieniem, zmuszasz nerki, serce i układ krążenia do pracy na podwójnych obrotach. Może to powodować uczucie pełności, refluks, a nawet zaburzenia rytmu serca. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że twój poranny niepokój może nie być emocjonalny, ale fizjologiczny? To nie wszystko. Wiele osób, zwłaszcza zwolennicy modnych diet, zaczęło stosować przerywany post lub pić rano tylko wodę. Jednak poranny post nie działa tak samo dla wszystkich. Starszy organizm potrzebuje więcej energii, aby utrzymać równowagę. Picie samej wody bez glukozy, białka lub błonnika może prowadzić do łagodnej hipoglikemii, uczucia osłabienia, zawrotów głowy i dezorientacji w ciągu poranka. Zjedzenie czegoś lekkiego, banana, garści płatków owsianych, kromki pełnoziarnistego chleba, już robi ogromną różnicę. Pamiętaj, woda jest nośnikiem, ale bez paliwa samochód nie jeździ. Na koniec musimy porozmawiać o pojemniku. Czy butelka, z której pijesz wodę rano, jest plastikowa? Stała na stoliku nocnym przez całą noc. Wiedz, że ciepło i czas zmieniają strukturę plastiku. Nawet modele bez B P A mogą uwalniać szkodliwe mikrokomponenty, które zakłócają działanie układu hormonalnego. A skutki tego z czasem mogą obejmować nasilenie stanów zapalnych, zaburzenia snu, przyrost masy ciała i zaburzenia równowagi emocjonalnej. Wymień butelkę na szklaną lub stalową. Codziennie rano wymieniaj wodę. Niech pierwszy napój dnia będzie świadomym gestem, a nie tylko automatycznym odruchem.
A teraz powiedz mi, czy identyfikujesz się z którąś z tych sytuacji. Czy czujesz, że twoje poranki są chaotyczne, ciężkie lub męczące bez wyraźnego powodu? Być może odpowiedź tkwi w tym prostym i zaniedbywanym geście. Napisz w komentarzu, jak wygląda twoja poranna rutyna. Czy pijesz wodę? W jakiej kolejności wykonujesz czynności? Twoja relacja może pomóc komuś, kto doświadcza tych samych odczuć i nie wie dlaczego. Podzielmy się doświadczeniami. Dzielenie się jest również formą uzdrowienia. Jeśli chcesz zmienić swoje poranki bez konieczności zmiany wszystkiego naraz, zacznij od tego gestu. Zatrzymaj się, oddychaj i obserwuj. Obudziłeś się. Poczekaj kilka sekund przed wstaniem z łóżka. Porusz palcami stóp, delikatnie rozprostuj nogi. Obróć ramiona. To pobudza układ nerwowy i aktywuje krążenie. Następnie idź prosto do łazienki. Tak nawet zanim pomyślisz o wypiciu wody. Opróżnienie pęcherza w tym momencie to nie tylko kwestia komfortu. To niezbędny krok, aby organizm zakończył proces detoksykacji po nocy. Potraktuj to jako zrobienie miejsca na coś nowego. Dopiero wtedy, gdy organizm będzie bardziej rozbudzony, zacznij nawadniać się. Ale oto sekret, nie spiesz się. Weź szklankę wody o temperaturze pokojowej, nie lodowatej ani wrzącej. Jeśli chcesz zwiększyć korzyści, dodaj kilka kropel świeżo wyciśniętej cytryny. Pomaga to w trawieniu i delikatnie stymuluje wątrobę. Usiądź spokojnie, weź głęboki oddech i wypij pierwsze łyki, tak jakbyś pielęgnował rzadką roślinę, powoli, uważnie wsłuchując się w reakcję organizmu. Odczekaj kilka minut, aby woda mogła się wchłonąć do organizmu, zanim spożyjesz jakikolwiek inny pokarm. Teraz cenna wskazówka dla osób przyjmujących leki, przeczytaj uważnie ulotkę i w razie wątpliwości zapytaj lekarza lub farmaceutę, czy lek należy przyjmować na czczo. Wiele skutków ubocznych ustępuje, gdy przestrzega się tej wskazówki. Kolejny praktyczny zabieg: tabletki należy popijać minimalną ilością wody. Zazwyczaj wystarczy jedna trzecia szklanki. Następnie należy odczekać od dwudziestu do czterdziestu pięciu minut przed spożyciem posiłku. Ta przerwa ma ogromny wpływ na wchłanianie leku i samopoczucie. Jeśli lubisz mieć butelkę wody przy łóżku, zamień plastik na szkło lub stal nierdzewną. Unikaj też ponownego używania wody z poprzedniego dnia. Każdy poranek zaczynaj od świeżego napoju, który będzie symbolem odnowy.
Wydaje się to drobiazgiem, ale z czasem zmniejsza gromadzenie się toksyn w organizmie, poprawia metabolizm i łagodniej reguluje gospodarkę hormonalną. Jeśli chodzi o śniadanie, unikaj długiego postu, jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat, chyba że zaleci to lekarz. Organizm potrzebuje prawdziwej energii, aby dobrze funkcjonować. Zbilansowana kawa może być prosta, owoc, lekkie źródło białka, takie jak jajko lub jogurt, pieczywo pełnoziarniste. Możesz też zjeść owsiankę z bananem i cynamonem. Ważne jest, aby dostarczyć organizmowi składniki odżywcze, które będą go wspierać i chronić układ nerwowy już w pierwszych godzinach dnia. A jeśli po przebudzeniu czujesz niepokój, dezorientację lub zniechęcenie, spróbuj stworzyć mały rytuał. Może to być delikatna muzyka, modlitwa, fragment książki. Połącz ten moment z pierwszą filiżanką wody jako gest obecności i ponownego połączenia się z samym sobą. To właśnie w tej przestrzeni między przebudzeniem a działaniem kryje się moc zmiany twojej rutyny. Kluczem jest intencja. Picie wody może być automatycznym, niemal mechanicznym gestem, ale kiedy robisz to świadomie, staje się to formą troski. Sygnałem, że na początku dnia postawiłeś siebie na pierwszym miejscu. A kiedy dzień zaczyna się z poszanowaniem twojego rytmu, wszystko płynie lżej. Być może nigdy nie wyobrażałeś sobie, że szklanka wody może mieć tak wielkie znaczenie. Ale może. Może być początkiem lżejszego, bardziej uważnego i zdrowszego dnia. Sposób, w jaki zaczynasz poranki, mówi wiele o tym, jak bardzo słuchasz siebie, szanujesz się i dbasz o siebie. Więc może spróbujesz. Tylko jutro. Najpierw idź do łazienki, potem spokojnie wypij wodę, wybierz ładną szklankę. Zwróć uwagę na temperaturę. Poczuj, jak płyn dociera do twojego ciała. I zauważ, jak się czujesz po tym. Jeśli coś się zmieniło nawet nieznacznie, podziel się tym w komentarzach. Chcę poznać twoją historię. Wyślij ten filmik komuś, kogo kochasz, kto być może przeżywa poranki w trybie automatycznym. A jeśli chcesz dalej uczyć się prostych sposobów na życie z większą świadomością, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Mamy jeszcze wiele do omówienia. Twoje ciało domaga się uwagi. A może ten filmik jest odpowiedzią, na którą czekało?